Lot, co prawda trochę krótki, ale spektakularny. Jeśli chcecie dowiedzieć się, o co tutaj chodziło, lub jeśli chcecie dowiedzieć się, ile kosztuje kilogram najtańszej Hondy, albo jeśli chcecie dowiedzieć się, co ma wspólnego BMW z Hyundaiem, to zapraszam Was na program motoryzacyjny według Krystiana Plato, czyli według mnie. Zaczynamy! A właściwie ja zaczynam. Oto Maserati Grecale. No i jak? Niektórzy twierdzą, że to auto bardzo podobne do Forda Pumy lub Porsche Macana. Ale chyba nie ma w tym nic dziwnego, bo ten samochód projektował Niemiec.
My name is Klaus Busse and I'm the head of design for Maserati.
Niemiec projektujący włoskie samochody? Nieważne. Niesamowicie długa maska, charakterystyczny trójząb na trapie chłodnicy i charakterystyczne wloty, czy też wyloty powietrza na nadkolach już z daleka sugerują, że mamy do czynienia z naprawdę bardzo ostrym zawodnikiem. W najsłabszej odmianie to auto będzie miało pod maską czterocylindrowy dwulitrowy silnik o mocy 330 koni. Chyba całkiem nieźle, jak na podstawę. Będzie to miękka hybryda, która do pierwszej setki będzie rozpędzała się w 5,3 sekundy. Ale będzie też wersja Trofeo z 3-litrowym silnikiem V6 pod maską. Będzie to V6 biturbo o mocy 530 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy ma wynosić 600 Nm, a to ma wystarczyć do tego, by ten ważący 2 tony kolos do pierwszej setki rozpędzał się w 3,8 sekundy. To wszystko bardzo pięknie brzmi, ale zawsze jest jakieś ale. Włosi twierdzą, że do tej pory w żadnym innym ich aucie nie było tak zaawansowanej elektroniki. Włosi i elektronika? To nie brzmi dobrze. Obawiam się, mówiąc wprost, że to spierdolą. Widzieliście już latającą Teslę? Dziewiczy lot był krótki, ale spektakularny. Nie wiadomo, kto siedział za jej kierownicą. Policja szuka kierowcy. Wyznaczyła nawet nagrodę wynoszącą, uwaga, $1000. Ponoć w środku Tesli Model S było kilka osób, był też kot. Do zdarzenia doszło w LA w Kalifornii na Baxter Street, czyli jednej z najbardziej stromych ulic w mieście aniołów.
Tesla po wylądowaniu uderzyła w kubły na śmieci i w dwa inne zaparkowane samochody. Jak twierdzi właściciel jednego z nich, dopiero co odebrał swoje auto z warsztatu, gdzie na remont wydał 4,5 tysiąca dolarów, czyli jakieś dwie dyszki. Miał pecha, niestety. Trudno. Co zrobić?
Rozwalił pan komuś bryczkę.
Nauczy się parkować w garażu.
Teraz będzie o Renault. Sporo dzieje się u Francuzów. Najpierw zamknęli swoją rosyjską fabrykę, później stwierdzili, że jednak ją otworzą, a po fali protestów wydali oświadczenie, że jednak produkcja zostanie zamknięta. Czy też linia produkcyjna zostanie zamknięta, bo chyba całej fabryki nie zamkną. No, chyba jakiś ochroniarz tam będzie siedział, nie? Teraz tak się zastanawiam, czy władze Renault przestraszyły się bojkotu ich produktów, a może po prostu otrzymały propozycję nie do odrzucenia od Anonymous? Kto wie? Być może w cennikach widać już echa decyzji Renault. Drożeje Dacia. A jak wiadomo, Dacia należy do Renault. I miała być jej tanią marką, która bazuje na technologii Renault sprzed lat. Dla mnie układ jak najbardziej uczciwy, bo otrzymujemy w miarę współczesne auto. Owszem, ta technologia jest nieco starsza, ale ten samochód jest, a właściwie był tani. Te czasy już minęły. Jeszcze w lutym na przykład podstawowa Dacia Duster kosztowała 52 200 zł. Teraz w marcu kosztuje, uwaga, 65 200 zł, czyli aż o 13 tysięcy więcej. Ale, tak jak wspomniałem wcześniej, zawsze jest jakieś ale, to nie jest ten sam Duster. W lutym była to wersja Access, a w marcu jest to wersja Essential. Różnią się nie tylko nazwą, delikatnie różnią się wyposażeniem, co nie zmienia jednak faktu, że cały czas jest to ta pierwsza, podstawowa Dacia w cenniku, która chyba nie ma nawet klimatyzacji. Czyli mówiąc inaczej, bida wersja. Szkoda tylko, że w naszym kraju coraz mniej osób stać nawet na tę bida wersję. Teraz o aucie, które zapewne będzie kosztowało tyle, ile kosztuje 10 takich Daci. Mowa o BMW X7. Już niedługo na drogi ma wyjechać nowa X7, a teraz do sieci całkiem przypadkiem trafiło jedno ze zdjęć. Dlaczego twierdzę, że to zdjęcie do sieci wyciekło całkiem przypadkowo? Ponieważ niektórzy producenci stosują tak zwane kontrolowane wycieki. Po co? Ano po to, żeby na przykład podsycić zainteresowanie modelem, który ma niedługo wyjechać na drogi i z drugiej strony, by sprawdzić, czy to auto będzie się podobało.
No i jak? Podoba Wam się to BMW? Dla mnie jest takie trochę koreańskie. Na przykład zobaczcie, tak wygląda nowy Hyundai Santa Fe. A tak ma wyglądać X7. A teraz dwa auta obok siebie. No i co? Nie są podobne? Moim zdaniem są. Swoją drogą to bardzo ciekawe. Kiedyś Koreańczycy kopiowali od Europejczyków, a teraz Europejczycy kopiują od Koreańczyków. Takie czasy. Jeśli macie zbyt dużo pieniędzy i chcecie wyróżnić się z tłumu, to mam dla Was propozycję. Propozycję od Brabusa. Oto Brabus 800 Adventure XLP. Dziwna nazwa, tak samo dziwna, jak dziwny jest ten pick-up. Aha, tam jeszcze jest dopisek Super White, bo auto ma biały kolor. Auto bazuje na G-klasie, a dokładnie G63 AMG. Brabus zbudował z niej pick-upa i przy okazji podkręcił silnik. Maksymalny moment obrotowy wynosi, uwaga, 1000 Nm. A sprint do setki zajmuje 4,8 sekundy. Całkiem, całkiem jak na auto, które ma niemal 50-centymetrowy prześwit. W sam raz na jakąś offroadową przygodę, ale nie oszukujmy się, te auta praktycznie nigdy nie zjeżdżają z asfaltowych szlaków. Błoto bardzo rzadko pojawia się na ich karoserii, co najwyżej jakaś kupa. W końcu to auto dla szejków z Dubaju. Pozdro dla kumatych. Lubicie film Głupi i Głupszy?
Still want to go to Aspen? Oh yeah!
No to mam dla Was dobrą wiadomość. W Europie będzie można kupić motocykl bardzo podobny do tego, jakim Harry i Lloyd dotarli do Aspen. Podobny, nie ten sam, bo ten z filmu to jakaś samoróbka. Mowa o Hondzie Dax. No i jak? Czy chciałbym jeździć takim motocyklem? Pewnie, że tak. Jeździłem Hondą MSX 125 i Hondą Monkey 125, czyli motocyklami gabarytowo bardzo podobnymi do Daxa i naprawdę jeździło się nimi bardzo fajnie. One są takie trochę inne, małe, ale jeździ się nimi naprawdę przyjemnie. Sporo frajdy. Aha, no i z tego co pamiętam spalały około 2 litrów benzyny na każde przejechane 100 km, a więc Idealne na dzisiejsze czasy. Zakładam, że z Hondą DAX będzie podobnie. Motocykl swoim wyglądem nawiązuje do maszyn z lat 70., ale ma ABS, ciekłokrystaliczny wyświetlacz, ma LEDowe lampy, a więc sporo tutaj tej współczesnej technologii. Motocykl może nie wygląda, ale ma 4 biegi. Całość waży 107 kg, a więc leciutki. Jest tylko jeden problem. Cena. Jak zwykle zresztą. Jak myślicie, ile kosztuje ten motocykl? 18 800 zł. Czyli 1 kg tego motocykla kosztuje ponad 170 zł. Czyli mniej więcej tyle, ile kosztuje kilogram dobrej, bardzo dobrej polędwicy wołowej. Co kto lubi. Dziękuję za dziś, dziękuję, że byliście ze mną. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.